To wszystko wrzucimy do takiej super aplikacji, to po pierwsze jest ryzyko wycieku danych, ryzyko tego, że cyberbezpieczeństwo...
Podatków dzisiaj.
Nie, ktoś złośliwie powie, nie zadbaliście o własne maile, a macie zadbać o podatki.
No ale panie redaktorze, no ale no, jakby Wisły kijem nie zawrócimy. No przecież dzisiaj świat idzie w tym kierunku, naprawdę. Czy my mamy dalej być na kalkulatorach, liczyć na papierze, tabelki wypełniać, nie wiem, jakieś maszyny liczące, prawda? Znaczy, no, to już nie ta epoka. No, dzisiaj żyjemy w świecie automatyzacji, robotyzacji, sztucznej inteligencji, systemów komputerowych. Wszystko dzisiaj dzieje się w sieci. I ten system podatkowy musi też w tym kierunku podążać. Świat już w tym kierunku idzie, a my musimy ten świat skutecznie dogonić i przegonić, jeśli chcemy być rzeczywiście krajem nowoczesnym i silnym.
To jeszcze dwa pytania w tym konkretnym przypadku. Pierwsze pytanie o suwerenność taką technologiczną w tym zakresie, bo wiemy, że jak te dane wrzucimy do takiej maszynki czy aplikacji z AI, no to ktoś tym mimo wszystko będzie dysponował, ktoś tym będzie zarządzał, czy tu nie ma ryzyka no właśnie, utraty takiej suwerenności. I po drugie to pytanie od posła Wiplera, który na Twitterze zapytał, ile mniej osób będzie pracowało w Krajowej Administracji Skarbowej po wdrożeniu takich propozycji.
Znaczy jestem naprawdę rozczulony tą troską pana posła Wiplera o polską biurokrację, o polską administrację. Ona jest zbyt mała nawet w tej chwili, jak na nasze potrzeby, tylko mówię, inaczej trzeba te siły przekierować. Chcę bardzo tu uspokoić pracowników Krajowej Administracji Skarbowej. Przede wszystkim ten system nie będzie całkowicie bezobsługowy, bo zakładamy też możliwość taką, iż podatnik będzie mógł zakwestionować te wyliczenia. Znaczy, jeśli sam uzna, że coś tutaj się nie zgadza, to trzeba będzie wtedy na to odpowiedzieć, zweryfikować. Natomiast my mamy dzisiaj całe obszary, gdzie Krajowa Administracja Skarbowa nie daje rady. Nie daje rady. Znaczy, to są przede wszystkim wielkie obszary, właśnie jak mówię, związane z tymi wielkimi płatnikami, którzy często międzynarodowym kapitałem, wielkimi sieciami, chociażby handlowymi, ale nie tylko. Tutaj tych przykładów jest naprawdę dużo, gdzie te siły muszą być spożytkowane, bo dzisiaj w państwie Tuska ściga się małych, uczciwych przedsiębiorców, dobija się ich firmy, likwiduje się ich firmy. Tutaj zresztą prawo też musi być wyraźnie w tym kierunku zmienione, żeby dać szansę podatnikom na to, żeby wyjść z kłopotów. Ci, którzy w te kłopoty wpadli, nie dlatego, że są oszustami, tylko dlatego, że mają różnego rodzaju problemy. No biznes to nie jest taka sfera, gdzie zawsze jest dobrze. Są okresy lepsze, są gorsze. Trzeba to w ten sposób przemodelować. Musimy się otworzyć na polski biznes, na polski kapitał.
Panie premierze,
On musi dostać dobre warunki do działania i dlatego, panie redaktorze, mniej czasu na rozliczenia, mniej mitręgi, mniej interpretacji podatkowych, a bardzo jasny system, bo przecież
idźmy dalej, bo